Ten młodzieżowy festiwal muzyczny, który dzisiaj mamy okazję zobaczyć, pokazuje nam utalentowane dzieci, młodzież ze szkół ponadgimnazjalnych, nie tylko z powiatu rybnickiego, ale z powiatów ościennych. Także myślę, że jeżeli traktujemy to regionalnie, to powiemy, że młodzież z całego Śląska jest bardzo uzdolniona.
Na scenie dzisiaj są laureaci, ci, którzy zdobyli największą ilość punktów. Jury oceniające wszystkich wykonawców festiwalowych wytypowało właśnie tych wykonawców, których dzisiaj zobaczymy na scenie. Głównym fundatorem nagród oczywiście jest Starostwo Powiatowe w Rybniku, ale również i przyjacielem Młodzieżowego Festiwalu Muzycznego 2014 jest firma Tauron Dystrybucja S.A. Oni ufundowali nagrody pieniężne, ale również jeszcze jest Jastrzębska Spółka Węglowa Koks S.A. i Zakład Osalania Dębieńsko, za co im bardzo serdecznie dziękuję, bo bez ich wsparcia, myślę, nie dalibyśmy sobie rady.
Śni. Niech zły sen cię nigdy więcej nie.
Ja myślę, że festiwal ma tendencje, bym powiedział, rozwojowe i na pewno, jeżeli zostanie w tej formule, w której jest dzisiaj, no to będzie bardzo dobrze. Jak się będzie rozwijał, to się wszyscy będziemy cieszyć, a młodzież będzie miała okazję się pokazać szerokiej publiczności.
W zorganizowanej w Rybniku sesji Sejmiku Województwa Śląskiego obok radnych udział wziął m.in. starosta rybnicki Damian Mrowiec. Starosta przybliżył radnym aktualną sytuację powiatu rybnickiego, podkreślając inwestycje, które w niedalekiej przyszłości mają jeszcze go uatrakcyjnić. A mowa m.in. o przekształcanym w Centrum Turystyki Rowerowej Starym Dworcu Kolejowym w Suminie, czy o przekazanym przez Zarząd Województwa Rybnickim Szpitalu Juliusz, w którym już od roku działają rybnickie stowarzyszenia. Damian Mrowiec podkreślał również, że potencjał powiatu rybnickiego to przede wszystkim jego mieszkańcy.
To właśnie ludzie są największą wartością tego powiatu, bo często o nich najmniej mówimy, mówimy o drogach, o różnych innych kwestiach. Ja chcę tylko przypomnieć, że ambasadorem w Brukseli i tym człowiekiem, który negocjował naszą akcesję do Unii Europejskiej, jest synek z Czerwionki, pan ambasador Harazim, także że to jest jakby jedna kwestia. Ostatnio wiele słyszymy o przeszczepach twarzy, więc w zespole pana profesora Maciejewskiego jest dwóch ludzi z naszego powiatu i tak dalej, i tak dalej.
Starosta wziął również udział w debacie poświęconej śląskim dialektom i rozwojowi sieci dróg na terenie województwa śląskiego.
Rybnickie Starostwo Powiatowe już po raz kolejny patronowało wyjątkowej imprezie teatralnej w Czerwionce-Leszczynach. Mowa o 18. już edycji konkursu Bliskie Spotkania, czyli przeglądzie teatralnym dla podopiecznych szkół specjalnych czy warsztatów terapii zajęciowej.
To jest nie tylko rywalizacja, nie tylko tak jak powiedziałam przy przywitaniu, że niech zwycięży najlepszy, ale tak naprawdę chodzi o spotkanie. O to, żeby być ze sobą, żeby się spotkać, zarówno instruktorzy, jak i opiekunowie, jak i młodzież. I to jest w tym najcenniejsze, nie rywalizacja, ale spotkanie.
I zgodnie z tą zasadą na scenie najważniejsza była dobra zabawa, choć oczywiście żaden z uczestników nie miał zamiaru zepsuć swojego przedstawienia, tym bardziej, że dla każdego z tych aktorów występ na scenie był niezwykle ważnym przeżyciem.
Oni nie traktują tego jak taką, znaczy wiadomo, jest to pewna zabawa, ale traktują to też jak takie swoje wyzwanie, że oni się czują tacy naprawdę dorośli już, bo oni występują w teatrze. Tym bardziej, że jako grupa jeździmy na różne przedstawienia i do Krakowa, i do Rudy Śląskiej, do Chrzanowa, więc kiedy oni występują na takich już prawdziwych deskach teatru, także oni czują się tacy bardzo dowartościowani.
Nie można też zapominać o niewątpliwych wartościach terapeutycznych, jakie niesie ze sobą Czerwieński Festiwal.
Ten teatr ich bardzo tak scalił jako grupę. Oni są bardzo zżyci przez ten teatr, przez te wszystkie wspólne wyjazdy. Bo już nie traktują się już jak kolega, koleżanka z klasy czy tam z grupy, tylko oni naprawdę i takie przyjaźnie między sobą już są takie pozawiązywane.
Laureatów przeglądu poznamy za kilka tygodni, wtedy też dowiemy się, komu przypadną w udziale puchary przygotowane przez Rybnickie Starostwo Powiatowe.